Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w wstępnym, pierwszym pilotażowym odcinku Shakesa z S34, w którym gościnnie występujemy na świecie międzynarodowym dziewiątym. Moi drodzy, gościnnie występujemy na W9, bo w międzyczasie sobie coś porobię. To co będziemy... To co mam czas marnować, nie? Dokładnie. Zatem, jak dobrze wiecie, dzisiaj o godzinie 16 wychodzi s34.pl. Hura, haha, hura, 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 hura. Nie wnikając już w powody tych decyzji i tak naprawdę nie wnikając w to, że prośby o ten serwer już były od dawien dawna, widocznie międzynarodówki nie dają już tyle hajsu, ile powinny dać, więc wracamy do serwerów krajowych. I dobrze, i to mi się podoba. Lud nie przekonuje, to Kabza przekonała i bardzo dobrze. Jak widzicie, w życiu wszystko się zmienia. Okej, moi drodzy, tak na szybko. S34. Przypominam wszystkim, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka. A nick, którym będę grał, bo podejrzewam, że jakieś dziecko nobowe oczywiście zajmie mój nick, więc nawet nie będę go sprawdzał, więc jeżeli mnie słucha jakiś żartowniś, to możesz sobie wpisywać jaki tylko chcesz, bo nawet nie będę sprawdzał, czy zajęty, czy nie zajęty. Nick, pod którym będę grał, będzie widoczny na W9 tutaj na samej górze. I ten nick będzie tylko i wyłącznie moim nickiem, więc jeżeli zobaczycie nick maciek0081, a on nie będzie tutaj wpisany, to znaczy, że ktoś się podszywa i chce od was wysępić grzyby, a takich będzie na pewno chętnych. Bo pomyślcie sobie, założy sobie dziecko gildię, będzie udawał mnie, wyciągnie od was po 100 grzybów czy 200 wpisowego. Wy sobie później pójdziecie, on będzie miał rozbudowaną gildię, nie? Da się? Da się. Więc moi drodzy, uważajcie, bądźcie czujni. Pierwsza podstawowa rzecz to jest ta, że nick, pod którym będę grał, będzie tutaj. Druga z rzeczy. Jeżeli nie zależy wam na tym, żeby punktualnie o 16:01 zacząć, albo wracacie później z pracy, to pod tym filmem po godzinie 16 wrzucę link referencyjny do zakładania kont, tak jak to tutaj jest. Jeżeli nie przeszkadza wam zaczęcie 2 minuty później, czy 3 minuty później, albo wróciliście, nie wiem, z pracy, ze szkoły, skądś tam o 18 i oglądacie ten film, to bardzo was proszę, skorzystajcie z tego linka, zawsze te 12 cech mi pomoże. Więc ten link zaraz po założeniu postaci wkleję tutaj pod filmem i będzie on dostępny do klikania. Jakie plany? Plany są takie, że będą 3 gildie.
Mam taką nadzieję, może się okaże, że będą dwie albo jedna, jak będzie mało chętnych, ale z tego co piszecie, chętnych nie zabraknie. Gildia główna, której wpisowe będzie dość spore po to, żeby ograniczyć szpiegowanie, zabawy dzieciaków i tak dalej, i tak dalej. Więc do gildii głównej wpisowe będzie 200 grzybów. Oczywiście na rozbudowę gildii nie potrzeba aż tyle, bo 50 osób po 200 grzybów to jest 10 tysięcy grzybów. Dlatego w pewnym momencie to wpisowe będzie wpłacane do pierwszej akademii. W ten oto sposób będziemy mieli rozbudowaną i gildię główną, i akademię, tak? Ewentualnie część do pierwszej akademii, część do drugiej. Jeżeli będą się ludzie zbierali w obydwu akademiach w sporej liczbie, to tak podzielimy. Jeżeli nie, to będzie ładowane w gildię główną i w akademię. Wpisowe do akademii i wpisowe do drugiej akademii będą ustalali sobie ich szefowie. Będą dwie akademie. Główną akademię poprowadzi tak samo jak tutaj Sakos. Tak jest. Nie wiem, pod jakim nickiem będzie występował, natomiast najprostsza droga będzie taka. Znaleźć na W9 mój nick, sprawdzić, w jakiej gildii jestem i żeby znaleźć akademię numer 1, to trzeba będzie znaleźć taką samą nazwę gildii, tylko z dwójeczką z tyłu, a druga akademia będzie miała trójeczkę, czyli tak jakby iść tym kluczem byłoby Moher Power, Moher Power 2 i Moher Power 3. Więc jeżeli namierzycie gildię główną, oczywiście akademie będą też opisane tutaj. Moi drodzy, ci, którzy do mnie pisali a propos tego, że tam te wpisowe jest wszystko ok, bo już z wieloma osobami się dogadałem, wiecie o tym, że od 10 levela przecież można dopiero PW pisać, więc wszelka komunikacja przez W9. Przez W9. Tak, zdradziłem wam Sharpshooter, tylko pamiętaj o zapce na mail, tak, Sharpshooter, jeden z wymienianych przez was graczy topowych z W10. No przecież jest ze mną w gildii tutaj, przecież gramy, przecież jest wiernym widzem, przecież pisze multum komentarzy, przecież od niego jest wiele tych wzorów i wszystkiego. No, nie będę więcej zdradzał, jeżeli będzie chciał sam zdradzić, kim jest, to niech to robi. Zatem W9 ustalamy serwerem komunikacyjnym, czyli piszecie mi tutaj PW, tak, już jestem, mam grzybole, zapraszam, nie? I ja wam wtedy zapa wyślę z gildii głównej. W kwestiach organizacyjnych wiadomym jest, że na początku ciężko będzie z miejscem, więc będziemy rotować, nie? Kto porobi jawkę, powpłaca, wyjdzie, będzie zapisany na listę, że już wpisowe zapłacił i będziemy wymieniać graczy na kolejnych, którzy będą robić sobie awkę i wpłacać pieniążki. W ten sposób szybciej rozbudujemy skarbiec i trenera. Podejrzewam, że w sobotę, jak ruszy ten event razy 4, czy max w niedzielę, będziemy mieli już na tyle rozbudowaną gildię, że nie trzeba będzie już takich roszad robić, natomiast w piątek i na początku soboty trzeba będzie to robić. Będzie się to wiązało z tym, że ja na przykład będę wychodził z gildii, bo jak na przykład wbiję 10 level i będę chciał sobie już tylko robić klaser na przykład, no to wyjdę, nie będę miejsca blokował, oddam wtedy gildię Hekatę na przykład na czas mojej nieobecności i będzie miejsce zwolnione, ktoś będzie na to miejsce mógł sobie przyjść, robić awkę, wpłacać monety, więc w opisie gildii będą wszystkie osoby powypisywane tutaj, oczywiście w tej górnej części niewidocznej dla innych osób, po to, żeby każda z osób, która już wpłaciła, wiedziała, że drugi raz nie musi wpłacać, a to, że rotuje, no to to jest normalne. Gracze, którzy grają w tę grę dłużej, wiedzą o tym, że element rotacji na początku występuje i nie jest to nic dziwnego, nic zastanawiającego, nic, nie wiem, nic denerwującego, tak? No bo jeżeli jest 10 miejsc, a rozbudowa twierdzy kosztuje ileś tam, to lepiej władować to w expa i w golda, i osoba, która już zrobiła awkę, albo będzie robić po 23 na przykład, bo też takie osoby będą, to po prostu przychodzi później. Teraz organizacyjnie. Ja dzisiaj po godzinie 16 będę trochę w grze. Natomiast jutro i pojutrze z racji świąt może być mnie trochę mniej. W razie czego będzie Hekatę zastępować, więc albo ja, albo Hekatę będzie tutaj osobą, która pomoże wam. Chyba że jakąś inną jeszcze się ustali w międzyczasie, zobaczymy, kto tam zacznie grać, jak to się będzie rozwijać, bo w tym momencie jest to wielka niewiadoma. Piszą mi ludzie tam PW, o, mam 40 grzybiarzy w gildii, już idziemy po top 1. No zobaczymy, no, tych 40 grzybiarzy po tygodniu zrobi się 30, po miesiącu 20, a po 6 miesiącach 2, nie? Więc nie ma co tutaj się napalać. Ja tutaj nastawiam się na długą serię, taką jak na W9, więc macie tą pewność, że u mnie, jak w banku, będzie dbanie o gildię, dbanie o akademię, o długofalową grę, tak jak to jest tutaj. W12, tak jak mówiłem od razu, była serią free to play po to, żeby nagrać poradniki, po to, żeby pokazać od początku rzeczy, których nie było tutaj na W9. Natomiast S34 jest serwerem, który będzie drugą długą serią po W9. Więc wszyscy, którzy szukają, są grzybiarzami i szukają opcji, gdzie tu by się zadekować, a nie wiedzą jeszcze co i jak, zapraszam chętnie do współpracy na takich zasadach, jak mówiłem, czyli no, po prostu będą rotacje, zapisywane niki, nie bójcie się tego, wiecie, że ja jestem słowny chłopak, <clears throat> nikt za nic nie wyleci. Oczywiście wpisowe, to też żeby nie było, wpisowe nie gwarantuje miejsca w gildii dożywotniego, nie? Jeżeli minie rok i nagle okaże się, że macie 10 rycerzy i najniższy level w gildii, a w akademii będzie ktoś, kto będzie miał lepszy level, więcej rycerzy czy coś, no to tak samo jak jest tutaj na W9, wymieniamy. Natomiast tak samo jak na W9 te akademie będą rozwinięte, będziemy chodzić na lochy, więc jeżeli zdarzy wam się taka sytuacja, że przez jakiś czas nie będziecie cisnąć, to znajdziecie sobie cieplutkie miejsce w akademii, w którym będziecie mogli na dobrym procencie też jechać. Jak wam się zdarzy znowu mieć czas i cisnąć, to wrócicie sobie do gildii głównej. Wiele takich powrotów, wzlotów i upadków było. Wiele osób było w akademii, później wracało, później znowu szło do akademii. Sharpshooter, który tutaj nigdy chyba złotówki nawet nie wydał, <clears throat> wrócił, teraz jest już u nas z zaszczytnymi 15 rycerzami. O, 706 rycerzy to przy okazji zmienimy. Także moi drodzy, tak to będzie wyglądać. Zatem najważniejsze, a co dalej? W związku z tym, że tak, ja dzisiaj będę po tej 16, będę nawet trochę, jutro rano wyjeżdżam, będę w podróży tak z pół dnia, więc rano mi pewnie nie będzie. Popołudniowym wieczorem pewnie wejdę. W pierwszy dzień świąt pewnie będę do południa trochę, później znowu będę w podróży. Więc tak naprawdę na dłużej to tak pierwszy dzień po świętach może będę już na dłużej przy kompie, a pierwszy odcinek nagramy dopiero w drugi dzień po świętach. To już będzie oczywiście po jakimś tam początku, no ale początek macie i na W12, i część jest na W9. No wybaczcie mi, że nie będę w samochodzie rozstawiał studia i nagrywał odcinków, a mam trochę kilometrów do pokonania w te święta. Wyjdzie w sumie z 400, 800, no wyjdzie z 1300 kilometrów te święta do pokonania, więc naprawdę, naprawdę trochę, więc musicie mi to wybaczyć, że nic nie będzie nagrane, ale będę się starał przez ten czas jak najmniej zaległości połapać do innych, żeby jak najszybciej je nadrobić po powrocie, ale na spokojnie, na chillku będzie sobie to, co najważniejsze robił, o to się nie musicie bać. Zatem, moi drodzy, kończąc ten wstępny odcinek o takich organizacyjnych rzeczach, trzy najważniejsze tematy, czyli mój nick będzie tutaj na W9 w opisie, zaraz po założeniu konta, a link referencyjny będzie chwilę po założeniu konta pod tym filmem, jako pierwszy z linków.
Komunikacja przez W9 do czasu, kiedy nie będzie tych 10. leveli. Co jeszcze? System rotacyjny w gildiach oczywiście na początku, więc tym się nie przejmujcie, że gdzieś trzeba będzie komuś miejsce na jakiś czas ustąpić. No i tyle, a reszta spraw organizacyjnych. No i gramy na długą metę, a reszta spraw organizacyjnych wyjdzie w praniu. Dzięki Wam serdecznie za ten czas. W następnym już pierwszym odcinku, bo to jest pilotaż, będzie już plansza z S34. Ja Was żegnam i do 16. Do zobaczenia w świecie Shakes and Fidget. Trzymajcie się, hejka i pa pa!